Cześć, siemanko, z tej strony D V jeden Milek. W dzisiejszym odcinku, dzisiejszy odcinek to będzie ogłoszenie, ponieważ szukam duo partnera. Mm. Musicie pisać niki w komentarzach, ja będę was dodawał. Mm. Z rekrutacji na duo partnera będą odcinki, to będzie solo, w sensie nie solo, tylko jeden v jeden i boxy. jeden v jeden, y, albo jak ktoś sobie wybierze na przykład kręcone albo boksy. Mm. Wymagania będą w opisie i teraz możecie tak naprawdę zobaczyć, jak się buduje, edytuje, takie rzeczy. A ja was zapraszam do drugiej części odcinka. No, więc ja już nie będę się odzywał i no. Ja wam dziękuję za oglądanie. Yy, Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba yy, z dzwoneczkiem, żeby wam przychodziły wszystkie powiadomienia o moich odcinkach, lajkacza i daj piszcie niki w komentarzach. Yy, Nie zwracajcie uwagi na moje punkty na arenie. Grałem z moim byłym duo yy, areny. Chcieliśmy wbić czempiona. Tak się rage'owaliśmy strasznie, że nie możemy jednak, że w, w każdą grę tak naprawdę traciliśmy punkty, więc stwierdziliśmy, że sobie już w tym sezonie odpuścimy. Gdy daliśmy, graliśmy wtedy for fun już, zero killi na gierkę, na totalne takie miejscówki z fragami. Może raz takie kilka gierek takich było, co było fest dobra, że faktycznie te dwieście punktów do przodu w jednej grze. A tak to, to, to nie ma.
Ja Wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka, czyli rekrutacji na duo. Ja Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.